Czuję, jak ciężkie, rzadkie powietrze wdziera się do moich płuc, zimne uczucie, które nie pasuje do powierzchni. Z każdym metrem, o który winda zjeżdżała, ciemność stawała się gęstsza, bardziej namacalna, pochłaniając słabe światło wewnętrznych paneli. Metaliczne skrzypienie konstrukcji było jedynym dźwiękiem, ciągłym zawodzeniem odbijającym się echem w mojej głowie, cichym ostrzeżeniem tego, co miałem znaleźć. Decyzja o zjeździe dziewięćset kilometrów w głąb nieznanej planety nigdy nie wydawała się tak szalona, jak w tamtej chwili. Myśl o eksploracji niezbadanego, o byciu pierwszym, który dotknie tego, czego nikt nigdy wcześniej nie dotknął, była nieodpartym powołaniem. Ale teraz, gdy światło słoneczne było odległym rozmyciem, a głębiny wzywały mnie, zaczął się we mnie pojawiać pierwotny strach. Podróż tutaj była trwającą miesiące odyseją, przekraczaniem lodowatej przestrzeni kosmosu. Nasz statek, Iskra, był najnowocześniejszym, jaki kiedykolwiek zbudowano, zaprojektowanym tak, aby wytrzymać najbardziej ekstremalne warunki. Moja załoga, Karol, Jakub i Piotr, byli najlepsi w swoich dziedzinach, mężczyźni o stalowych nerwach i błyskotliwych umysłach, ale czułem napięcie w powietrzu, ciężką ciszę, która wisiała między nami, chociaż nie byli ze mną w windzie. To ja proponowałem, to ja nalegałem, żeby zjechać pierwszy. Dreszcz odkrywania był uzależnieniem, siłą napędową, która pchała mnie do przodu, nawet gdy rozum krzyczał, żebym się zatrzymał. Planeta, którą nazwaliśmy Nyx, na cześć greckiej bogini nocy, była gazowym olbrzymem o zaskakująco gęstej, skalistej skorupie. Czujniki wskazywały na obecność ogromnych jaskiń i, co najbardziej intrygujące, energetycznych anomalii, które sugerowały coś żywego. Być może nieorganicznego, jak to znamy, ale coś, co emanowało energią, która przeczyła naszemu pojmowaniu. Atmosfera była nie do oddychania dla ludzi, ale skafandry środowiskowe, które nosiliśmy, były najnowocześniejsze, zapewniając nam przetrwanie przez ograniczony czas. Ale ciśnienie, ciemność, nieznane to były prawdziwe wyzwania. Pamiętam euforię, która mnie ogarnęła, gdy zobaczyłem pierwsze odczyty czujników. Możliwość odkrycia sekretów nowego świata, być może spotkania z zupełnie inną formą życia, była marzeniem każdego odkrywcy. Samo zejście było skomplikowaną operacją. Winda była cudem inżynierii, zdolnym wytrzymać niewyobrażalne ciśnienie. Co sto metrów migało światło, wskazując głębokość. Pięćdziesiąt kilometrów, dziewięćdziesiąt, sto. Krajobraz na zewnątrz, widoczny przez małe pancerne okno, był po prostu niewyraźną plamą ciemnych skał i dziwacznych formacji oświetlonych jedynie słabym światłem windy. To było królestwo cieni, otchłań, która wydawała się nie mieć końca. Gdy byłem sto kilometrów dalej, poczułem lekkie drgania. Winda zwolniła na chwilę, a potem wznowiła swoje stałe zjazdy. Zostałem sam ze swoimi myślami, mechanicznym buczeniem windy i dźwiękiem mojego oddechu w hełmie. Samotność była przytłaczająca, ale też wyzwalająca. Była to szansa na skupienie się, na przygotowanie się na to, co miało nadejść. Rygorystyczne szkolenie, które przeszedłem, symulacje, studia z geologii i astrobiologii. Wszystko to wydawało się powierzchowną wiedzą w obliczu przytłaczającej rzeczywistości, która się rozwijała. Żadne szkolenie nie mogło naprawdę przygotować człowieka na ogrom nieznanego. Zacząłem monitorować dane na moim nadgarstku, odczyty ciśnienia, temperatury i składu atmosferycznego. Wszystko było jak na razie zgodne z oczekiwaniami, ale było coś jeszcze, poczucie ucisku, którego nie było w liczbach. To było tak, jakby sama ciemność zaciskała się wokół mnie, próbując mnie udusić. Poczucie, że nie jestem sam, chociaż wiedziałem, że tak jest. To mój umysł płatał figle, brak światła zniekształcał moje postrzeganie. Próbowałem przekonać samego siebie, ale część mnie wiedziała, że to nie tylko moja wyobraźnia. Dwieście kilometrów. Wibracje nasiliły się, delikatne drżenie, które zdawało się pochodzić z wnętrza skały. Ponownie sprawdziłem monitory. Nic niezwykłego, ale uczucie, że coś jest nie tak, nie ustępowało. Zacząłem przypominać sobie legendy o odkrywcach, którzy zaginęli na odległych światach, którzy znaleźli rzeczy, które powinny pozostać ukryte. Historie, które miały straszyć dzieci, zawsze myślałem, ale w tej otchłani nabrały nowego i przerażającego rezonansu. Strach to podstępny pasożyt i powoli zaczynał mnie pożerać. Próbowałem skupić się na misji, na zadaniach, które czekały mnie, gdy winda w końcu dotarła na dół. Zbieranie próbek, instalowanie czujników, poszukiwanie dowodów na tę anomalię energetyczną. Ale moje myśli wciąż wędrowały, przyciągane do otchłani, do tego, co mogło tam czekać. Trzy tysiące kilometrów nade mną załoga Iskry monitorowała każdy odczyt, każde uderzenie mojego serca. Byli moim jedynym połączeniem ze światem zewnętrznym, ze zdrowym rozsądkiem. Pięćset kilometrów, znaczący kamień milowy.
Na tej głębokości ciśnienie było kolosalne, ale winda trzymała się, świadectwo ludzkiej inżynierii. Nagle ciszę przerwał subtelny, ledwo słyszalny dźwięk. Nie był to metaliczny skrzyp windy, ani buczenie systemów. To był bardziej organiczny dźwięk. Rodzaj odległego pulsu, słaby, ale słyszalny. Sprawdziłem czujniki audio, ale nic nie zarejestrowały. Czy mój umysł płatał mi figle? Czy deprywacja sensoryczna mnie dobijała? Zamknąłem oczy na chwilę, biorąc głębokie oddechy, próbując uspokoić nerwy. Otworzyłem oczy i zobaczyłem to. Przez małe okienko, pośród nieprzeniknionej ciemności, słabe, przerywane światło. Nie było to stałe światło, ale puls, jak bicie serca. Było zbyt daleko, aby dostrzec jakikolwiek kształt, ale sama obecność tego światła na tej głębokości wywołała dreszcz wzdłuż mojego kręgosłupa. Moje ręce lekko zadrżały, gdy dotknąłem panelu komunikacyjnego. Iskra, tu Marek, czy wyczuwasz coś niezwykłego? Widzę tam pulsującą poświatę. Głos Karola był spokojny i profesjonalny. Nie, Marek, nasze czujniki nie wskazują żadnych zewnętrznych źródeł światła. Odczyty są tutaj normalne. Jesteś pewien tego, co widziałeś? Zatrzymałem się, wpatrując się ponownie w ciemność. Blask zniknął. Może to było odbicie, Karol. Światło z windy. Głębia zaczyna wpływać na moje oczy, myślę. Rozumiem, Marek. Informuj nas o wszelkich zmianach. Nie musieli wiedzieć, że nie wierzę w swoją własną wymówkę. To, co widziałem, było prawdziwe. I nie było to odbicie. To było coś, co tam było w ciemności, czekając. Pięć tysięcy mil. Napięcie w powietrzu było niemal namacalne. Nawet dla mnie samotnego w tej windzie. Zjazd wydawał się nie mieć końca. Każdy metr był wiecznością. Moje palce zaczęły mrowić. Chłód, który wykraczał poza temperaturę pokojową. Sprawdziłem swój skafander. Wszystko było w porządku. To było coś innego. Uczucie, że ktoś mnie obserwuje, że ciemność nie jest pusta. Mój oddech stał się szybszy, moje serce przyspieszyło, potem blask powrócił. Tym razem bliżej i intensywniej. Zimne, pulsujące niebieskie światło, które na krótko oświetliło otaczające formacje skalne. Zobaczyłem to. To nie było odbicie. To był byt. Amorficzna, półprzezroczysta forma, która zdawała się pływać w samej ciemności. Nie miała oczu, żadnych dostrzegalnych kończyn, tylko pulsującą masę światła i cienia. Moje gardło wyschło. Chciałem krzyczeć, ale nie mogłem wydobyć z siebie żadnych słów. Mój głos zadrżał, gdy znów przemówiłem do komunikatora.
Iskra, ja nie pomyliłem się. Jest tu coś, byt świetlisty, porusza się. Głos Jakuba, nuta wyraźnego zaniepokojenia. Marek, nie wykryliśmy niczego na naszych zewnętrznych skanerach. Nie ma żadnych oznak życia ani żadnego obiektu. Jesteś pewien, że to nie jest deprywacja sensoryczna, jak powiedziałeś? Nie, przysięgam, że nie. To jest prawdziwe. Widziałem to. Jest, jest duże i zbliża się do windy. Błękitna poświata nasiliła się, wypełniając okno. Istota była tam, tuż przede mną. Jej ciało pulsowało zimnym światłem, które zdawało się wysysać całe ciepło spokoju. Mogłem dostrzec jej kształt, sylwetkę, która wiła się i rozciągała, jakby eksplorowała windę niewidzialnymi mackami. Nie wyglądała wrogo, ale sama jej obecność, jej obca natura była przerażająca. Nagle głośny dźwięk, głuchy łomot rozbrzmiał w całej konstrukcji windy. Zachwiałem się, straciłem równowagę. Spojrzałem w okno, a byt zniknął. Marek, co to było? Rejestrujemy uderzenie w twoją kapsułę. Powtarzam, co to było. Głos Piotra był pełen niepokoju. Ja... ja nie wiem. Ona... ona uderzyła w windę. Chyba, ale nie widać żadnych uszkodzeń. Obejrzałem panele wewnętrzne, szukając jakichkolwiek oznak pęknięć lub odkształceń, ale nic nie było. Winda wydawała się nienaruszona. Czujniki wskazują na chwilową anomalię energetyczną, ale nie było żadnego naruszenia kadłuba. Musiało to być jakieś uderzenie szczątków. Kontynuuj schodzenie, Marek, zachowaj spokój. Głos Karola próbował być uspokajający, ale wyczuwałem w nim niepewność. Wiedzieli, że coś jest nie tak. Zejście trwało, ale cisza była teraz dusząca, wypełniona oczekiwaniem. Nie mogłem przestać wpatrywać się w okno, czekając na powrót bytu. Moje oczy piekły, próbując przeniknąć ciemność, szukając jakiegokolwiek znaku, jakiegokolwiek blasku. Co to było? Forma życia oparta na energii? Strażnik tego podziemnego świata? Dziesięć tysięcy kilometrów. Cel był coraz bliżej, ale z każdym metrem uczucie, że coś jest strasznie nie tak, narastało. Powietrze wewnątrz kasku wydawało się cięższe. Ciśnienie zewnętrznej atmosfery zdawało się w jakiś sposób wnikać. Zacząłem odczuwać pulsujący ból głowy, dzwonienie w uszach, które nie było spowodowane systemem komunikacyjnym. Mój umysł zaczynał poddawać się presji, samotności, strachowi. Iskra, czy moje odczyty są w normie? Zapytałam, a mój głos był nieco bardziej drżący, niż bym chciała. Piotr odpowiedział szybko. Tak, Marek, tętno w normie, natlenienie idealne, żadnych oznak stresu fizjologicznego, wszystko dobrze. Ale nie było w porządku.
Czułam to. Coś na mnie wpływało, coś, czego czujniki nie mogły wychwycić. To było tak, jakby sama ciemność wsiąkała we mnie, wysysając moją witalność, moje zdrowie psychiczne. Poczułam zimny strach, gdy uświadomiłam sobie, że może to nie ciemność na mnie wpływała, ale to, co w niej żyło. Nagle światło windy zaczęło migotać. Najpierw jedno, potem drugie, aż zgasło całkowicie. Całkowita ciemność mnie ogarnęła, absolutna czerń, która dusiła wszystkie moje zmysły. Byłem ślepy, zagubiony. Iskra! Straciłam wewnętrzne światło. Powtarzam, straciłam światło. Krzyknęłam do komunikatora, a panika wypełniła mój głos. Marek, mamy przerwę w dostawie prądu w twojej windzie. Próbujemy ją przywrócić. Zachowaj spokój, nie ruszaj się. Głos Karola był daleki, prawie niesłyszalny. Unosiłem się w ciemności, winda wisiała w próżni. Mechaniczny szum ustał, zastąpiony przytłaczającą ciszą. Byłem zdany na łaskę tego, co tam było, tego, co mnie uderzyło. Panika narastała, przeradzając się w rozpacz. Wtedy znów usłyszałem dźwięk pulsu. Teraz głośniejszy, bliżej. I to nie był tylko puls. Był chór głosów, gardłowy szept, który zdawał się dochodzić z każdej strony. To nie były słowa, to nie były dźwięki, które mogłem rozpoznać. To były wibracje, rezonanse, które przenikały mój umysł, zniekształcając moje myśli, siejąc nasiona szaleństwa. Iskra, nie jestem sama. Oni, oni są tutaj. Słyszę ich. Krzyknęłam, a mój głos się załamał. Wiedziałam, że brzmiałam szaleńczo, ale to nie miało znaczenia. Rzeczywistość, w której żyłam, była bardziej przerażająca niż jakiekolwiek złudzenie. Marek, spróbuj się skupić. Tam nic nie ma. To tylko twój umysł płata figle. Już prawie odzyskaliśmy moc. Głos Piotra był cienką nitką zdrowego rozsądku pośród mojego narastającego szaleństwa. Ale wiedziałem, że się mylił. Czułem ich obecność, niezliczone świetliste byty, które teraz otaczały mnie w ciemności. Czułem ich dotyk, niewidzialne macki, które zdawały się mnie pieścić, badać, wciągać głębiej w otchłań. To była chorobliwa ciekawość, inwazja na moje własne istnienie. Światło nagle powróciło, oślepiając mnie na moment. Winda się zatrzymała. Światła w środku były słabe, ale mogłem widzieć. Byłem osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów pod ziemią, jeden kilometr do celu. Ale to, co zobaczyłem przez okno, sprawiło, że całkowicie zapomniałem o celu. Otaczały mnie setki, może tysiące świecących bytów. Były takie same jak te pierwsze, które widziałem, amorficzne i pulsujące, ale teraz mogłem wyraźniej dostrzec ich kształty. Były to istoty czystej energii. Ich sylwetki skręcały się i łączyły w złożone, hipnotyzujące wzory. Niektóre były małe, Nie większe od mojej dłoni, inne były gigantyczne, wypełniając całe okno. Wszystkie świeciły tym samym zimnym niebieskim światłem. Przyglądali mi się, studiowali mnie i poczułem coś jeszcze, coś, co przeszyło mnie szronem. Nie była to wrogość ani ciekawość. To był głód. Głód, który nie dotyczył jedzenia, ale czegoś głębszego, czegoś, co mieszkało we mnie. Dźwięk pulsacji nasilał się, stając się grzmiącym chórem, który rezonował w moich kościach. Głosy, gardłowe szepty stawały się wyraźniejsze, bardziej rozpoznawalne, chociaż nadal nie mogłem ich zrozumieć. To był język, ale język zbudowany z energii, z wibracji, który przenikał bezpośrednio do mojego umysłu. Potem nastąpiło najstraszniejsze objawienie ze wszystkich. Poczułem to. Poczułem to, czego chcieli. To nie było moje ciało, to nie był mój sprzęt, to była moja świadomość, mój umysł, moje lęki, moje wspomnienia, moje nadzieje. Chcieli pochłonąć wszystko, co czyniło mnie mną. Marek, jesteśmy kilometr od punktu zbiórki, odpowiedz! Głos Karola brzmiał z oddali, jak echo z innego świata. Wiedziałem, co muszę zrobić. Nie mogłem pozwolić im wydostać się na powierzchnię. Nie mogłem pozwolić im mieć dostępu do ludzkości. Byłem jedynym, który wiedział, co jest tam na dole. Iskra, anuluj misję. Ja, ja nie pójdę, powiedziałem szeptem. Marek, o czym ty mówisz? Co się dzieje? Odpowiedz mi, krzyknął Piotr. W jego głosie słychać było panikę. Ja widziałem, czego chcą. Oni nie są stąd. Oni żywią się umysłami, duszami. Próbowałem wyjaśnić, ale słowa były niewystarczające, by opisać horror, którego byłem świadkiem. Muszę, muszę ich powstrzymać. Byty zebrały się wokół windy, ich światła pulsowały z przerażającą intensywnością. Czułem ich nacisk, ich inwazję na mój umysł. Moje wspomnienia zaczęły migać przed moimi oczami, fragmenty mojego życia, zniekształcone i oszpecone przez obcą obecność. Zaczynały mnie pochłaniać. Głos Karola uderzył mnie ponownie pełen desperacji. Marek, nie rób tego. Marek, wyciągniemy cię, nie rób tego. Ale było już za późno. Aktywowałem system samozniszczenia. Czas, który mi pozostał, mierzony był w sekundach. Zamknąłem oczy, pulsy i szepty istot wdzierały się do mojego umysłu. Chór tysięcy obcych głosów. Poczułem, jak niebieskie światło mnie otacza, wciągając do siebie. Ból był ogromny, ale nie był to ból fizyczny. To był ból mojej istoty, która została rozbita, zdezintegrowana. Pamiętam jedną ostatnią myśl, szept do wszechświata.
Oby ludzkość nigdy nie odkryła tego, co leży głęboko w Nyx. Oby ciemność pozostała nietknięta. I oby moja ofiara nie poszła na marne. Rozważ subskrypcję kanału, polubienie filmu i pozostawienie komentarza na temat tego, co myślisz o tej historii. Twój udział jest dla nas bardzo ważny, abyśmy mogli nadal dostarczać więcej takich strasznych historii. Eksplozja była potężna, błysk światła, który na krótko przedarł się przez otchłań ciemności Nyx. Iskra zarejestrowała uderzenie, falę uderzeniową, która odbiła się echem w głębi planety. Na górze zespół Karola, Jakuba i Piotra mógł tylko bezradnie patrzeć, jak odczyty z windy i mojego skafandra środowiskowego znikają w jednym gwałtownym przypływie energii. Nigdy nie dowiedzieli się, co naprawdę spotkało mnie tam na dole. Teorie wahały się od katastrofalnej awarii mechanicznej po załamanie psychotyczne wywołane ekstremalnym pozbawieniem zmysłów. Byli przekonani, że byłem niczym więcej niż odkrywcą, który uległ ogromowi nieznanego, konieczną ofiarą dla rozwoju nauki. Ale znam prawdę. Zostałam pochłonięta, moja świadomość została rozdarta, moje lęki pożarte, moje wspomnienia rozproszone przez ciemność. Nie ma mnie, aby opowiedzieć historię, tylko fragmentaryczne echa unoszące się w bezczasowej, bezprzestrzennej otchłani. Jestem samą ciemnością, jej częścią, ale także ofiarą. Byty Nyx wciąż tam są, pulsują, czekają, a czasami w ich energetycznych szeptach wciąż słyszę fragmenty mojego własnego umysłu, bolesne przypomnienie tego, co się wydarzyło. Nie jestem już w Nyx, jestem wszędzie i nigdzie. Moje istnienie zostało sformatowane, moje lęki pochłonięte, by nakarmić coś niezrozumiałego. Ostatnią rzeczą, jaką pamiętam przed całkowitym unicestwieniem mojej istoty, było uczucie ich nienasyconej ciekawości, już nie chorobliwej, ale teraz zwycięskiej. Mój umysł, biblioteka myśli i uczuć, został wywrócony do góry nogami, każda przeczytana strona, każda emocja pochłonięta. Moje szaleństwo było ich, a ich było moje. Przymusowy związek, przerażająca fuzja. Wszechświat jest ogromny i pełen tajemnic, a niektóre miały pozostać takie. Byłem głupcem, który otworzył drzwi do tego, czego nie wolno było zobaczyć i zapłaciłem najwyższą cenę. Niech moja historia posłuży jako ostrzeżenie, nawet jeśli nigdy nie zostanie w pełni zrozumiana. Niech ludzkość nigdy więcej nie odważy się zejść sześćset mil w ciemność nieznanej planety. Jeśli poczułeś chłód mroku i głębię tej historii, zostaw lajka, zasubskrybuj i podziel się tym z tymi, którzy również kochają dobre opowieści grozy. I nie zapomnij aktywować dzwonka, aby nie przegapić kolejnych nurkowań w nieznane.